Witaj gnoju, nie w ogóle, to jest moja dziewczyna i spodziewamy się w ogóle dziecka, a ty w ogóle stąd wyjdź.
R- Ramona, tak? Okej, wszystko?
Ja się tu wpro, ja się tu wprowadzam, teraz się będę nią zajmował i, i proszę mi nie przeszkadzać.
Ja nie wiem, co robić.
To znaczy?
No będzie problem.
Jaki?
No z tym gościem.
A z czym? A,
Jakim gościem?
No bo przyszedł.
Który?
No widziałem, że przez okno zaglądał. Ten, ten z wczoraj.
ale kto? Ja w ogóle nie jestem w temacie, o co chodzi?
No ten z wczoraj, gościu.
A gdzie wy wczoraj byliście?
Ten mąż? Jej?
To to. To za chłop.
No nie wiem, co ja już mam robić. Ciągle problemy jakieś. My zaraz wyjeżdżamy.
Witaj gnoju, nie, y, pamiętasz mi mnie z wczoraj? Słuchaj, musimy wyjaśnić pewną sy sytuację. Pamiętasz mnie, co się wczoraj wydarzyło?
Ja... A to nie moja wina, naprawdę już mówiłem.
Ale co ja mogę na to poradzić?
No, ta pani do mnie przyszła tutaj po prostu i na siłę mnie tam zaciągnęła.
Ja nie...
Jeszcze go jej kolegę pobiła.
Porozmawiać, musimy wejść do środka i porozmawiamy na, na temat ten sposób. A ty chodź tutaj i idziemy razem.
No nie, ja nie mogę tutaj nikogo wpuszczać. To ja nie mogę tu nikogo wpuszczać, to nie jest mój, to jest dom mamy.
No słuchaj, musimy to, to wyjaśnić. Ja mam rozwalone małżeństwo.
Co tu się dzieje?
dwadzieścia lat,
To nie moja wina.
Co tu się, co tu się odpierdala?
dwadzieścia lat małżeństwa stra, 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 straciłem.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
dwadzieścia lat małżeństwa, mam długi, a ty chodź tu ze mną.
Co tu się dzieje? Ty teraz stare,
Długi
Ja nie wiem o co.
stare panny, teraz stare panny posuwasz?
mam, mogę stracić mieszkanie.
Chwilę mnie nie było, a ty teraz stare panny posuwasz?
Naprawdę, ona przyszła do mnie wczoraj i mnie zmusiła na siłę, żebym do niej poszedł.
No ale trzeba to wyjaśnić, siadamy
Ale co
To nie moja
przy
to ma być?
wina.
stole.
Ja mówię, kto to jest w domu? Kto to jest w domu?
Kuba, weź coś zrób.
No a co ja mam zrobić? No to teraz się dogadał chłopu, że związek rozjebał cały. No.
Nie rozjeb... nic nie zrobiłem.
Musi się jakoś wy, wy, wytłumaczyć tutaj. Trzeba tą sprawę jakoś rozwiązać.
Ale ja mówię jak było. Ona tutaj przyszła wczoraj, zaczęła nas wszystkich wyzywać, później jego pobiła i kazała nam iść do tego mieszkania.
Chodź tak.
Nie, dobra, ja się w ogóle nie wtrącam.
Tak to wyglądało.
Ja się w to nie wtrącam, weźcie sobie, załatwiajcie to, bo to jest chora, chora sytuacja.
Ja nie wiem, musimy usiąść i tutaj porozmawiać, tutaj tą sprawę do końca wyjaśnić. Ja mam zero na, na koncie, mam w ogóle ogołocone pie, pie pieniądze, dwadzieścia lat małżeństwa stracone.
A to moja wina, że masz pan taką żonę?
I jeszcze stracę mnie mieszkanie, nie będę miał gdzie mieszkać.
Chwilę mnie nie było, stare baby posuwa, no.
Nie, nigdy bym w życiu takiego czegoś nie zrobił. Nie interesują mnie starsze kobiety. Nigdy mnie nie interesowały.
A ty wiesz, ile ona ma lat? A, il, il, a ile masz ty lat?
Nie mam pojęcia. Pierwszy raz ją wczoraj widziałem.
No to gdzie, gdzie ją po, poznałeś?
Ona do mnie tutaj przyszła. Nagrywaliśmy film. Spotkanie z najstarszą fanką.
Jaki do cholery film w ogóle? O co tutaj chodzi?
Nie, nie kojarzy pan?
Nie.
Dobra, pan sobie usiądzie.
Dobra, siadamy, siadaj też.
I na spokojnie, ja mogę wszystko wyjaśnić od A do Z, tak?
No i ty siadaj tutaj, albo nie, ty siadaj tutaj i, i, i ten. I musimy tą sprawę wyjaśnić. To więc co, po, gdzie się w ogóle poznaliście?
On, ona przyszła tutaj.
A smacznego w ogóle.
Puściliśmy ją.
Dzięki, byku.
Zaczęła nagle wszystkich wyzywać.
Tak?
My stąd uciekliśmy, bo nie chcieliśmy mieć z nią żadnego kontaktu. I tak się stało, że ona za nami jechała, znalazła nas i jego pobiła. Co ci zrobiła dokładnie?
No, uderzyła mnie w twarz kilkukrotnie.
Uderzyła go kilkukrotnie w twarz i powiedziała, że nadal będzie się nad nami znęcać, jeżeli nie pójdziemy tam do mieszkania.
Do jakiego mieszkania?
Do was do mieszkania.
Do miast, do mieszkania?
No tak. I później próbowała mnie jeszcze do łóżka zaciągnąć.
Słuchaj, mnie nie interesuje, jak ta historia w, wygląda, bo to każdy ma swoją in, inną wersję. Ja mam swoją wersję, ty masz inną wersję, ja przedstawiłem swo, swoją wersję.
Dobra, ale ja już przedstawiłem swoją wersję wydarzeń.
Ja nie mam się gdzie podziać. Żo żona mnie wy, wyrzuciła w domu po dwudziestu latach małżeństwa.
No
Ale do,
Ja...
to po co się zdradzacie?
do studia nie ma wejścia, nie?
Ale po co się zdradzamy?
Od razu mówię. Do studia nie ma wejścia.
Ale ty, ty, się nagle, ty się nagle pojawiłeś w moim życiu i nie wiadomo skąd w ogóle.
Ale ja nie chciałem.
Mówisz o, o jakimś filmiku, ja nie wiem, o jaki filmik chodzi. A tu, tu w ogóle to jest moja dziewczyna i spodziewamy się w ogóle dziecka. A co ty w tej kurtce tak siedzisz? Trzeba się roze, rozebrać.
Dziecka się spodziewacie?
To niezłe dziecko.
No tak, Za, za ostatnie pieniądze tu zrobiła dziewczyna taki tutaj tatuaż.
O, piękny, piękny, co?
Nie no, naprawdę nie możecie się tutaj wprowadzić.
Nie, no, no chyba wiesz, co to znaczy love, nie?
Piękny tatuaż.
No i ten.
To nawet nie jest mój dom, nie możecie się tutaj wprowadzić.
No, no słuchaj, ja nie mam się gdzie podziać, ja w tej chwili głodny jestem, idę sobie coś do jedzenia wziąć i, i coś, może coś do picia sobie zrobię, a ty mi potem wyszukasz jakiegoś po pokoju gdzieś. I słuchaj, i potrzebujemy dużego pokoju z jakimś dużym łóżkiem małżeńskim, musimy się dobrze wyspać, jesteśmy spragnieni.
Ale ja nie mogę.
Słuchaj, ty masz tutaj duży dom, masz tu dużo pokoi, na pewno się, się coś znajdzie. Ja idę się teraz rozgościć,
A wie pan, ile osób tutaj mieszka? On mieszka, on mieszka, jeszcze jeden kolega mieszka.
ale mnie to naprawdę nie obchodzi. Ja idę sobie też do żarcia teraz. Nie, mnie to no, no, naprawdę nie, nie interesuje. Widzę, że lodówkę dobrze macie za, za, zaopatrzoną.
Mam jakieś mieszkania?
Dużo jedzenia jest.
Ja idę poszukać czegoś na wynajem, nara chłopaki, nie? Bo ja to nie się...
Szybko, szybko, proszę szybko. A wchodzi w grę mieszkanie na wynajem, żebym wam wynajął?
Wchodzi w grę mieszkanie na, na wynajem. Nie! Bo słuchaj, bo mnie nie stać na, na, na wynajem. To jest duży dom, ja tu mogę u, u was mieszkać.
A jakbym się dorzucił?
Dobra, zrobię sobie teraz herbatę. Czy, czy jakiś się dorzuci?
Nie wiem, co tu się...
Nie ma takiej opcji. Po prostu my mieszkamy tutaj u was.
Aha, czyli teraz będziemy wszyscy razem mieszkać, tak? My będziemy wszyscy razem muzykę robili, klipy kręcili. Co ty żeś odjebał, Maruś?
Nie, ja w to nie wierzę. Kuba, serio, to nie ja.
Nie, no ja go nie poznaję, nie? Człowieku, wraca chłop po tygodniu, tylko tydzień mnie nie było. Wystarczył tydzień. Stara baba na chacie. Marek posuwa ją.
Kuba, nie mów.
Dodatkowo hity discopolo, no gwiazda się zrobiła, no ja nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie mów tak, Kuba, byś mi pomógł chociaż.
Nie wiem. Nie, ja wracam do Warszawy.
Co ty robisz? No człowieku, to chyba nas nie zostawisz tutaj.
No ja wracam do Warszawy, nie? Ja nie będę mieszkał z...
Herbata po prawej stronie na dole.
Nie, nie, nie.
Trochę wyżej. Jeszcze wyżej.
Wyżej.
No i tutaj będzie herbata. To trzeba docisnąć, żeby się otworzyło. Ale pan się nie przyzwyczaja, bo naprawdę to nie jest mój dom.
Nie, mnie to naprawdę nie, nie interesuje. My nie mamy się gdzie podziać. Żona mnie wy, wyrzuciła z domu. Ja, ja nie mam gdzie spać. A, a tu młoda jeszcze spodziewa się dziecka.
Ja stąd.
Nie, nie wiem, musimy naprawdę tą sytuację wy, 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 no, wyjaśnić. O, jesteś.
Nie. Do góry nie, do góry nie.
Ale czemu nie? No bo muszę zobaczyć wa, wasz dom, jak w ogóle mieszka. Czy pokaż mi no, pokoje.
No to tak wygląda. No tutaj jest jeden pokój, łazienka.
No, a to, a to idealnie będzie dla nas. Jest dużo przestrzeni, jest bardzo duże łóżko.
On jest zajęty ogólnie przez niego.
Ale jak przez niego jest zajęte? Nie widzę, żeby tu ktoś tu mieszkał. Duże okno, duże łóżko Za zajęte.
No, no zajęte jest.
Ramona, chodź tu do góry, kurna. Chodź, no, Ramona, do, do, do góry jest bardzo duże łóżko i mamy idealny pokój.
Co jest, kurwa?
Nie wiem.
To oni są normalni?
To ty to wymyśliłeś, tą fankę.
Ja to wymyśliłem?
Fankę kto wymyślił?
Nie, ty wy, ty wymyśliłeś mankę.
Zapytamy jej się, czy jej się tutaj po podoba. Może byś chciała się tutaj rozgościć albo przetestować łóżko. A ty co masz do powiedzenia? Jakbyśmy tu jednak zamieszkali?
Ja bym chciał powiedzieć, że pana dziewczyna to też nie jest zbyt taka chętna na to wszystko.
Nie jest zbyt taka chętna, to może usiądź, przetestujesz te, te łóżko, ja usi usiądę obok ciebie i co, wygodny materac?
Ten pokój jest zajęty i wszystkie pokoje tutaj są zajęte.
Ale jak zajęte? Nie widzę, żeby ktoś tu mieszkał. Ty...
On tu mieszka. Są rzeczy rozwalone tutaj, chyba widać.
Rzeczy się stąd przeniesie.
Tam są jakieś też rzeczy.
Tam jest, dru... Tam jest drugi pokój, możecie razem za, za, jednak zamieszkać. A my tutaj jakoś byśmy dali radę razem.
To chyba jest, oni są chyba nienormalni. Wy macie kurwa dobrze z głową?
Rozumiem. Je, jak nie macie gdzie spać, okej. Jedna noc, mogę się zgodzić, nie więcej.
Ale jak jedną noc? A jak ty sobie to wyobrażasz? Gdzie, gdzie my Pójdziemy na następną noc spać.
Ale to mnie nie interesuje, bo ja nic panu nie zrobiłem. Ja pana nie znam w ogóle.
Ale znasz moją żonę.
Nie znam jej.
I ona mnie zdradza już od kilku lat.
Nie zdradza pana.
No i jak nie zdradza? To jak wy się poznaliście i wczoraj znaleźliście się u mnie w mieszkaniu?
To pan zdradza żonę z tą małolatą.
To kto jest tu winny?
Znaczy, kto tu jest winny? A kto wczoraj u mnie był na, na mieszkaniu?
Dobra, tak, tak, rozmowa nie ma sensu.
Słuchaj, musimy przetestować łóżko, Naj, najlepiej się połóż, ja tu się na, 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 na ciebie też położę, a ty w ogóle stąd wyjdź. Bo my musimy tutaj zobaczyć, czy nam będzie się wygodnie tu, tutaj spało.
Ja pierdolę, to są chorzy ludzie jacyś.
Strasznie. To która to jest już osoba, która ma coś z głową? Ja mogę się zgodzić na jedną noc, ale nie więcej.
Cześć, że oni robią to w moim łóżku? No, Marek, no pozwalasz na takie coś?
A co ja mam zrobić?
No ale no co, no rżną się w moim łóżku?
Kuba ma na mnie wylane. Gościu cały czas gada o tym, co on myśli. W ogóle się nie słucha mnie. Nie rozumie tego, że nie pozwalam mu tutaj się wprowadzać. Co ja mam poradzić?
No ale co ja mam poradzić? To jest mój pokój, Marek! Mój pokój!
Mówiłem mu, że zajęty jest, tak?
No dobra, no ale to trzeba ich jakoś wyrzucić stąd, no przecież to jest niemożliwe, że oni tutaj zostali, no przecież to są jacyś chorzy ludzie, no. No jak ty sobie to wyobrażasz?
Nie wyobrażam sobie. Ale nie wiem, co robić.
Trzeba, nie wiem, jakoś ochronę wezwać, coś, no nie wiem, no inaczej trzeba to rozwiązać, bo tak, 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 tak nie może być.
Musimy się z Kubą dogadać, żeby siłą nie robić.
Na razie, na razie to jest śmieszne, bo nagrywamy film, ale jak przestaniemy nagrywać film, to w tym, tym momencie zobaczysz, jak, w jakim problemie jesteśmy. Zrozumiesz?
No już to wiem.
Zrozumiesz? No nie, zrozumiesz dopiero jak przestaniemy nagrywać film, bo jeszcze nagrywamy film.
No ja w ogóle nie myślę o filmie nawet.
No ja myślę. Dlatego się aż tak nie przejmuję. Ale jak skończymy nagrywać film, trzeba ich wyrzucić. No nie wiem, trzeba to jakoś rozwiązać.
Szybciej trzeba ich wyrzucić, dlatego ja bym poprosił Kubę, żeby pomógł nam jednak.
Ty to... Ja pierdzielę, słyszysz to?
Ile ta laska w ogóle ma lata, ile on?
Nie wiem, on mówi, że pięć lat, ona ma wygląda dziewiętnaście dwadzieścia.
I od pięciu lat z nią jest.
Chodź stąd, Jezu Chryste, to w moim łóżku robią, chodź stąd, Marek, kurwa, proszę cię.
Wymienimy pościel i materac.
To jakoś rozwiązać trzeba. Naprawdę, no to, to, to nie jest normalne.
Nie stąd idą po prostu.
No to ochronę trzeba wezwać.
Czy oni nie rozumieją, że mają robić stąd wypad?
Musimy ochronę wezwać.
No musimy w sumie, bo innego rozwiązania nie widzę.
No to co?
To jest już wtargnięcie.
To wzywamy ochronę?
Włamanie to jest. No jasne, że wzywamy ochronę.
Wzywamy ochronę?
Tylko jaki był numer tam do ochrony? Zaraz znajdę.
No dobra, to wzywaj ochronę, po prostu. Słyszysz?
Już, już, tylko numer znajdę.
Nie, ja mam już tej całej sytuacji dosyć. Ja jednak wychodzę stąd. Podjąłem decyzję, więc się, y, na razie się y, chwilowo żegnam.
Okej.
No, na razie, cześć.
Ty, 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 a on... Czy, a nie był on przypadkiem z nią?
Ona już wyszła.
Jak wyszła? Jesteś pe...
A pana dziewczyna gdzie jest?
Ona jest na górze.
Co?
Ona została na górze.
A dlaczego zostanę?
Bo jej się bardzo ten pokój spodobał i jest wygodne łóżko.
E, słuchaj, ty też musisz stąd wyjść, nie? Bo, bo ja się nie zgadzałem na żaden taki układ. Wszystko, wszystko okej? Halo? R- Ramona, tak? Okej, wszystko?
Co tu chodzi?
Żyjesz?
Ja się zaczynam bać, Marek.
Nic się nie stało? Nic ci ten gościu nie zrobił? Może porozmawiajmy, być może do czegokolwiek dojść, bo ja nie wiem też, o co chodzi w tej sytuacji. A tak czy inaczej to chciałem po prostu powiedzieć, że nie możecie tutaj mieszkać. Yy, on już poszedł, nie wiem, jak ten pan ma na imię. Wyszedł, to ty też byś musiała za niedługo.
Ona chyba nie wie, co się dzieje. Ona jest odcięta, nie widzisz tego? Ona nie ogarnia, co się dzieje, czaisz?
Może skontaktuj się ze swoimi rodzicami, niech po ciebie przyjadą. Jak chcesz, możesz jeszcze chwilę zostać, ale no musisz za chwilę iść. Jakby coś się działo, to po prostu powiedz.
Ty z nią jest coś nie tak, nie? Ja ci...
Wiesz co, ja O tym?
Co?
Nie wydaje ci się, że on coś jej zrobił?
W sensie?
Że ją wykorzystuje, że ona nie chce być z nim w związku. I że on ją zmusza.
Nie wiem, dziwnie to wygląda. Dziwnie to wygląda, Marek. Ale po, pojechał już. No to, to, to co?
A ona?
Aż to jest chore. Dom samotnej matki czy coś.
Ona też musi stąd wyjść.
Że jest w ciąży.
Ona jest w ciąży jeszcze.
No tak, no mówi, że jest w ciąży.
Co ten gościu robi? To całe małżeństwo jest jakieś nienormalne.
No jest, mocno. Dobra, chodź Marek, musimy to przekminić. Co zrobić z tą dziewczyną? To, to przecież nie będziemy wzywać na ochrony.
I chcesz z nią sam porozmawiać?
No przynajmniej nic nie powie. Nie widziałeś, jak ona się zachowuje?
Próbujemy za chwilę jeszcze.
Marek, ktoś puka.
Idź otworzyć.
On ma się otworzyć? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. A jak to ten facet?
Trudno.
Nie, no nie, proszę, ja pier- nie wierzę.
Ja, ja nie otwieram.
E, Otworzyć?
Tak, powiedz, żeby stąd spieprzała.
Powiedz, że stąd wypieprza, bo zaraz policję wyzywamy.
Czego pani tu chce?
O, ty znowu tutaj?
Ale czego tutaj pani chce?
Miało cię tu nie być, otwórz proszę cię.
A dlaczego? Ale to nie jest pani dom.
Dlatego, że do Mareczka przyszłam. Ja do Mareczka przyszłam, będzie tak zarówno.
Ale to nie jest pani dom.
Ale proszę otworzyć i tu nie będziesz trzymał.
Policję wy... Ale dlaczego?
Co ty tu robisz? Ja powiedziałam, że miało tu cię nie być, tak czy nie?
Ale co?
Ile będę razy po...
Co?
O, słuchaj no! Wypad!
On tu mieszka.
Cholery jasnej, wy... Słuchaj, czemu ty żeś wczoraj spieprzył mi? Co to ma być?
Bo ja się nie piszę na takie coś.
Ten znowu z tą kamerą mi tu gnój.
Ja nie, nie piszę się na takie coś. Co w ogóle pani tu robiła?
Ale mówiłeś inaczej do mnie, tylko przy nim tym...
Pani ma męża. Od dwudziestu lat ma pani męża.
No i co z tego, że mam?
Nie, mo nie można tak robić.
Aj, tam nie można, to jakieś zakazy są napisane gdzieś na czymś, na ścianie.
Ale ja nie chcę być z panią. Czego pani nie rozumie?
Nie wiesz ty, że chcesz być ze mną, no przecież co było mówione?
Ja jestem już zajęty.
Ja zajęta jestem, jeszcze specjalnie rozwio rozwiodę, rozumiesz?
Proszę panią, wyjdzie pani stąd. Nie, nie można tak robić.
Wzięłam mieszkanie, już nie mam, nie mam chałupy, wynajęłam.
Jak chyba nie ma chałupy? Którą? To dlatego pani ich wyrzuciła.
A skąd ty o tym wiesz?
A to niech pani nie interesuje.
Kapuś. No ale przecież ja tamte mieszkanie wynajęłam, kasa będzie, no to, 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 to co ja mam teraz zrobić?
Pani tam wraca, naprawdę.
Gdzie ja mam się podziać? Ja nie mam gdzie.
Naprawdę pani tam wraca. Pani sobie ułoży na spokojnie życie ze swoim mężem.
Nie, ja tu nie będę żadnego życia z mężem, to jest tam absolutnie wykluczone, to jest po prostu niemożliwe. <laughs> Co ty sobie myślisz? No,
I on tu mieszka, i ma tu mieszkać. Wracaj.
nie chcę tego gnoja tutaj.
On tu mieszka. Tak, ja tutaj decyduję o wszystkim.
Chyba że będzie moim parobem. Na to się jeszcze mogę zdecydować.
Nie. On tutaj będzie mieszkał, bo tutaj mieszka od dłuższego czasu.
Będzie sługą mój.
I to nie jest pani dom, zacznijmy od tego.
Masz rację, masz dom.
Nie.
Jest.
M mój, mój.
Mój też.
Nie, w zasadzie to nawet nie mój, tylko rodziców.
To się da inaczej wszystko potoczy.
Pro, proszę wyjść.
Pójdę, ale ja tu wrócę. Ja wrócę z torbami, bo ja nie mam gdzie zostawić. Ja nie mam gdzie mieszkać, rozumiesz?
Pro, proszę wyjść.
Pierw było inaczej, teraz mówisz inaczej, nie wiem, przy kamerze mówisz specjalnie inaczej.
Pro, proszę wyjść.
No ty nie rozumiesz tego, że cię kocham, skarbie, no.
Proszę wyjść.
Nie rozumiesz tego.
No, proszę stąd wyjść, tak?
Ja pójdę po walizki, bo ja tutaj zostawię walizki.
Nie, żadne walizki, proszę stąd wyjść.
Ja pójdę i wrócę. Ty się mnie tak szybko nie pozbędziesz, kochanie. Pierw była inna rozmowa, a ten gnój cały czas tą kamerą łazi.
No i będzie łaził z kamerą.
Jak on mnie denerwuje normalnie, no. Ja walizeczki zaraz przyniosę, bo... Och, jej, włosy mi się pogniotły, wszystko rozszapirzyło. Zaraz wracam.
Co to kurwa ma być? To jest jakiś...
Nie wiem!
Co jest z tym nie, nie tak?
Nie mam pojęcia, o co chodzi. Chorzy ludzie!
Jeżeli ta kobieta tu wróci, to przysięgam ci, że dzwonię po policję i trzeba pozbyć się tej z góry. Co tu się w ogóle dzieje?
To na górze jeszcze może zostać, bo jest...
Kurwa, kto to znowu? Zamknąłeś drzwi czy nie? Nie no, jaja jakieś. Co ty, człowieku, robisz?
Jestem z powrotem. Idę do góry z, z, ba z bagażami.
Co ty kurwa wziąłeś ze sobą, człowieku?
Nie interesuje mnie to.
Ale tak to nie może wyglądać naprawdę.
No ja tu mieszkam.
Nie, nie, nie.
I od dzisiaj.
W żadnym wypadku.
<laughs> Ty chyba jesteś jakiś człowieku nienormalny, co ty robisz? Weź stąd wyjdź!
Naprawdę, no.
Stawiam bagaże i wchodzę do środka. Ona jest w środku, tak?
Tak, ale ona jest załamana.
A, witaj, kochanie.
Co się...
Wróciłem.
Kuba, weź coś zrób.
Co się dzieje?
No zobacz, co się dzieje.
Kurna.
No zobacz, co się dzieje, człowieku.
Co ten chłop robi?
Wprowadza się tutaj.
Ja się tu wpro... ja się tu wprowadzam, teraz się będę nią zajmował i, i proszę mi nie przeszkadzać. Na razie.
<laughs> Co jest?
Dobra, teraz pytanie, po kogo stronie jesteś? Czy już zauważyłeś pewien problem w tym człowieku? Tak, wziął sobie małolatkę.
No.
To ja też idę. A, nie, fotografii.
Wziął sobie małolatkę i ją tutaj posuwa. I się jeszcze na chama wprowadził.
No ja się kąpię, patrzę, co to za akcja, człowieku.
A widziałeś ją, jaka ona jest załamana?
Co, wyjebać go z chaty?
Jak możesz?
No ale w ręczniku? No to się wykąpię.
No to się ubierz.
To wykąpię się i go wyjebę.
No to jest patologia jakaś, nie?
No ja nie wytrzymam, człowieku, co tam się dzieje, nie? Przecież to jest jakiś żenada, nie? Czy to jest jakiś żart?
A wiesz, że ta dziewczyna tego nie chce. Wiesz, jaka ona jest załamana? A tam siedzi smutna.
No nie jest chyba smutna z tego, co słyszę.
On ją zmusza. Ona jest od niego młodsza o trzydzieści lat, jak nie więcej.
No, jakieś ryki godowe wydaje, k***a, odgłosy, człowieku.
Dobra, chodź.
Dobra, nie, ja idę się kąpać, nie, bo zaraz to załatwimy.
Nie. Nie wiem, nie wiem jak to rozwiązać naprawdę. Ty, Kubańczykowi spadł ten ręcznik.
Ale nie było mi widać.
No jak nie?
No k***a. Ale było coś widać?
Nie.
No to cenzuruję.
To nie jest śmieszne.
No to akurat było śmieszne.
Już mam dosyć tego wszystkiego.
Zamów nam śniadanie do łóżka. Ona pizza.
Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz, gościu?
Jak się nie uspokoisz, to zaraz po policję wezmę.
Ty psychopato zasrany.
Skąd się to w ogóle wzięła?
Erotoman pieprzony. Już dziadu obleśny.